Ja nie wiem, jak to się dzieje. Nie wiem. Jest chyba kolejna moneta. Jest krążek, proszę, jaki duży. Kolejny dzień, ale patrzcie, jak te latają. Nasiona, te helikoptery, masakra, pełno. Kolejny dzień w przechodzonym lasku. Tu koło strumyka jestem. I słuchajcie, tutaj są te krzaki. Można podejść w te krzaki, bo normalnie zaraz w ogóle tutaj nie będzie można podejść. I patrzcie, i faktycznie sprawdza się ta metoda. Jest coś znowu w tych krzakach, gdzie normalnie nie mogłem podejść. Jakieś kółko. Wcześniej znalazłem cele od akumulatora. Co to jest? Jakieś wzory. Patrzcie, to są cyfry jakieś. Co to za kółko? Ale numer. Patrzcie. Kurde, enigmę znalazłem. O, to są jakieś nabite cyferki na takim kole miedzianym. Jakaś maszyna na pewno to była. 7, fajny, fajny fant. Ciekawostka. Od jakiej to maszyny było? No od 1 do 9, wiadomo, nie? Ciężkie, to fajny taki sygnał, ale ta stal, żelazo raczej to dawało taki mylny ID przerywane. Zaraz zobaczymy, czy więcej tu nic nie ma. Trzeba te krzaki obchodzić, powiem wam. No i tyle było. Dobra, do następnego dołka. Patrzcie, żeby nie było, mam kolejne takie kółko z tymi cyferkami. Co to jest? Co to mogło być? Ale widzicie, to było tam, to jest tu. Może tam rozrzucone gdzieś jest jeszcze bardziej. Nie wiem, co to mogło być, ale się dowiem. Niech was też nie zwiedzie piękne słońce, bo jest naprawdę zimno. Bardzo naprawdę zimno.
Przechodzone, nieprzechodzone. Patrzcie, jest moniak. Jak to możliwe? Jest złotówa z PRL-u. Jakiś tam słońca promień złapie. Ole zaparchlona. Powiem, wygląda na tą z 49. Zaraz ustalimy to. Kurczę. Ale raczej tak będzie. Tak, to jest 49. One tak jakoś inaczej trochę wyglądają jak te normalnie wszystkie. A słuchajcie, jeszcze tak gwoli przypomnienia, bo zbliża się wiosna. Chociaż tak po staremu, powoli. Ale wielu z Was będzie chciało rozpocząć swoją przygodę z wykrywaczem. Czy tam tak górnolotnie można powiedzieć pasję. I wielu z Was będzie chciało sobie kupić taki sprzęt. Także w tym miejscu polecam oczywiście sklep Zwiadowcy Historii. Sprawdzony sklep, także śmiało tam wbijajcie. A do tego na każdy kupiony wykrywacz dostaniecie na moje hasło Mr.Lony1976 jakiś tam losowo wybrany prezent, gadżet. Nawet możecie pytać, co byście tam chcieli do tego dostać, czy to dostaniecie. Dogadać się jakoś tam ze zwiadowcą. Także jeszcze raz polecam wszystkim sklep Zwiadowcy Historii, wykrywacze metali, survival i inne tam gadżety i w ogóle do wszystkiego. Dla poszukiwaczy, dla survivalowców i namiotowców, biwakowców. Polecam jeszcze raz i zapraszam. Jak ja to lubię. Pamiętacie to miejsce? Tu dronem latałem, tu chodziłem wiele razy. Tam ostatnio, w ostatnim filmie byłem. A patrzcie, no ja nie wiem, jak to się dzieje. Nie wiem. Jest chyba kolejna moneta. Jest krążek, proszę, jaki duży. Mamy 20 złotych. 20 złotych. Oczywiście z PRL-u. Nowotko się trafił. O, panie Nowotko, dawno pana nie było. <laughs> Powiem wam. No, fajnie, że chociaż PRL wychodzą. No i taka nowotko, to już fajna monetka jest, chociaż tu widzę, że zajechana. Konkretnie. Powiem wam, że piździ naprawdę, kurczę. Nie wiem, czy drona odpalać nawet, bo tu kurde takie wiatry są. No i dobra, lecę dalej.
Patrzcie, tutaj obok tej dwudziestki mam taki sygnał fajny. Stałe ID 19, czasem 20 było. Patrzcie, jaka ziemia mięciutka, elegancka. O, tu będzie gdzieś. Nie chce mi się rozkładać swojego trójnoga. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, no nie tym razem, nie tym razem. Dobra. Powiem wam, że przed chwilą podskoczyłem, bo stamtąd normalnie sarna pędziła, pędziła, coś ją wystraszyło. I wiecie, jak to takie jakby normalnie jakby koń leciał. <laughs> Poleciała tam w bok. A tutaj, ale wieje. Jest obrączka ptasia. Ostatnio na każdym filmie się trafia. Tym razem jest ta stara. Stara, stara. Na zdjęciu widzicie to, co wam będę się tutaj rozczulał. Jakaś dziwna ta jest w ogóle. P coś tam. Dobra, lecę dalej. Niektóre rzeczy oczywiste wcale nie muszą być takie oczywiste. Władca kamieni powraca.
Ostatnio mam szczęście. Sami wiecie, kto ogląda moje filmy. Kurde, 15, 14. Wiecie, co to będzie? Moneta będzie. Zaraz, bo ją widziałem, a teraz jej nie widzę. Kurczę. <laughs> Tak to jest. Wyciąga się kamerę. Chce się nagrać. O, tu jest, dobra. 5 złotych. <laughs> A, 5 złotych też cieszy. Zobaczcie. To już tu leży trochę. A myślałem, że 2 złote, ale patrzę po tym ID 15. 2 złote daje 19. Patrzcie, to już trochę leży. No. No, no, no. Nawet nie wiem, który rocznik. 9-4. Pozdrawiam wszystkich. 9-4. Zaraz zobaczymy, czy się nie sypło więcej. A byłoby całkiem miło, powiem wam. W ogóle patrzcie na to, nie? Nędza i rozpacz. Nędza i rozpacz, jakieś śmieci. Jest jakiś tam sygnał, ale się strasznie przełamuje. No nie wiem. Słuchajcie, jest i 15 było, może... Kurczę. No już bateria daje znać o sobie. O. No dobra. To już wam powiem, nawet było w ziemi. To już było w ziemi te 5 zł. O. Dobra, zobaczmy. No nie wiem, czy to dziad nie pobudza.
Dobra, wykopię, to dam znać, bo nie będę się tu męczył z wami z tym. To mój stary dołek sprzed paru dni. Zakopany oczywiście, a to jest nowy dołek dzisiaj i tu jest kółeczko. I tu powiem wam, jest co? Dwa fenole z cesarstwa. Ale numer. Także bez fenola dzisiaj nie wracam. Jakoś tam nawet zachowane. Super, że się trafia. Kurczę, powiem wam. To już wypad mam udany. <laughs> Już trzy. Raz, dwa. Nowotko, trzy. Cztery monety są. No, norma zrobiona. Ale jeszcze pochodzę. Jeszcze wam powiem, tylko się zapnę, że ostatnie kilka dni chodziłem w 40 kHz cały czas. Teraz oczywiście w pole 2. Teraz przyłączyłem sobie na multitony. Co ja pierdzielę, na multiczęstotliwość. No, jest moneta kolejna. Tym razem będzie PRL, tylko nie mówcie, że 61. Bo wszystkie monety, które tu znalazłem, PRL-owskie, to był 61 i po 20 groszy. A tym razem 81. Pozdrawiam wszystkich. To już jest zacny rocznik. 10 groszy. O, popatrzcie. Jest moniak na ziemi centralnie. Oczywiście scenka jest zaimprowizowana, bo kamery na drzewie nie powiesiłem. Bo wiedziałem, że tu moniak jest, no ale 2 złote z PRL-u. I powiem wam, że tak przemiatałem te liście, <laughs> no mówię, gdzieś coś tu cały czas w tych liściach jest, bo z miejsca na miejsca się przemieszczało. No mamy 2 złote. Kurde, dzisiaj sypię monetami. Nie ma nic dosłownie innego. Więc się nie spodziewałem, że taki dzień będzie. Który to rocznik? Kurde, środek podręczny w natarciu. 77? Środek podręczny w natarciu. No widzicie, to jest to cały winowajca ostatnich wypadów. Zgubiony. Dobra, już tu wylizałem, to nieźle. 77 zdaje mi się. Więc pozdrawiamy z 77, a co? Pozdrawiam moją siostrę przy okazji.
O, powiem wam, że dokładnie na tą chwilę czekałem. Bo chcę już skończyć, ale mówię, skoro monety tak dzisiaj wychodzą, to zakończę monetą, nie? A tu jak na złość nie było, a teraz mamy, kurczę, coś. Dzień PRL-a, to wiadomo, dobrze, że ten fenol był. Dwa fenole uratowały całą sytuację. O ja pierdzielę. Ale tragedia. Co to jest? No jak już co, to powiem wam, że to jest PRL, ale jakiś taki zajechany, że tym razem nie wiem, co to jest. O jest, 10 groszy, <laughs> ale masakra. Także słuchajcie, było to co było. Sam jestem w szoku, że tyle monet wpadło. No powiem wam, że jestem w szoku. Zaraz tak na rękę wezmę. Tylko rękawice ściągnę. O. Mogłem nawet coinboxa uruchomić dzisiaj. Patrzcie. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. No kurczę. U mnie tyle monet to jest, można powiedzieć, dużo. <laughs> Szkoda, że nic innego nie wpadło oprócz tych dwóch kółek tam. Także było to co było. Było trochę kółek, także wypad był fajny. Mi tak przypizgało, wam powiem, że tragedia. Ale to się nie liczy, bo liczy się to, że człowiek wyszedł i wyszedł, o, i pochodził sobie i tyle. Także pozdrawiam was gorąco, dziękuję za to, że oglądaliście. I zapraszam oczywiście do następnego filmu. Cześć!